118, druga laktacja, 44 litry, wycielona 4 października, pokryta 7 stycznia. 991, 40 litrów, wycielona 24 października, druga laktacja, pokryta 6 stycznia. 091, wycielona 11 września, 24 litry, wycielenie na 26 lipca, trzecia laktacja. 423, 30 litrów, wycielona 19 grudnia. 323, 31 litrów, wycielona 19 lutego. 2, 32 litry, wycielona 30 grudnia.
352 czy 400?
452. 888, wycielona 10 sierpnia, 27 litrów, wycielenie na 24 czerwca, pierwsza laktacja. Jersey 54,65, 21 litrów, wycielona 7 grudnia.
Z jakim wagiem?
41,60, 31 litrów, wycielona 3 stycznia. 156, wycielona 1 sierpnia, 24 litry. Wycielenie na 15 czerwca, druga laktacja. 879, wycielona 25 września, 29 litrów, wycielenie na 18 września, pierwsza laktacja.